Jestem z powrotem. No i teraz pozostała nam tylko jedna droga, tędy. Wow, tu są jakieś orki.
Morderstwo najpodlejszą ze
Trwający od twych narodzin.
Dobra, uciekam stąd, bo ta beczka może mnie pokiereszować strasznie.
sztuk. Zwycięstwo najszlachetniejsze. Dobrze.
O,
Zrobię to.
w efekcie końcowym zabiło jednego orka.
Z przyjemnością.
I znowu Torak.
Ciągle żyjesz? Klanie złamanego kła! Zabijcie ten pomiot albo zgincie próbując! Torak powróci do obozu przygotować się do wojny.
Już to gdzieś słyszałem. Silny ten Torak. Kogo my tu mamy? 5 orków? Żadne zagrożenie.
Trzymaj się w cieniu, przyjacielu, a zwycięstwo w bitwie zapewnione.
Giń, głupcze! Co to jest? Niech tak będzie.
Morderstwo najpodlejszą ze sztuk. Zwycięstwo najszlachetniejsze.
Dam ci lekcję pokory.
Co masz na myśli?
Podejdź tu, nędzniku.
Żadni z nich przeciwnicy byli.
Niech tak będzie.
No i teraz jedyną drogą...
Skoro tego pragniesz.
Jedyna droga tutaj jest. Ja tu sobie zapiszę.
Klanie złamanego kła!
I tutaj będzie masakra.
Zabić intruzów! Wszystkich!
Jest tu strasznie dużo orków. Ale przybywa ktoś. Ktoś nam pomaga. A z tyłu troll.
Dobra, na razie nie wiadomo, o co chodzi. Jakby to zrobić? Tu są łucznicy.
Dam ci lekcję pokory.
Dobra, tą czarownicę przede wszystkim trzeba stąd...
Skoro muszę.
No, wszyscy oczywiście za czarownicą. Niedobrze. Ojej, żeby nie zablokowali mnie. Dobra, wydostałem się czarownicą stąd. No co ty, czemu ty nie strzelasz? Ty już nie masz bełtów! Niedobrze. No nic, no to sztyletuj.
Słucham. Niech tak będzie.
Mnie ciekawi, jak on nie ma bełtów. Nie mam pojęcia, gdzie ja tu będę mógł kupić coś. Deret nic nie sprzedawał.
Chcesz. A teraz zobacz prawdziwą moc.
Ból trwający od twoich narodzin
Może ze sztyletu równie dobrze będzie siekał. No a te orki już się boją i uciekają.
Szybko i cicho, ostrze rusza do dzieła.
Dobra.
Skoro muszę.
Zmasakrowani. Może będą tu jakieś bełty. Strzały są tylko. Ja potrzebuję bełty. Kasa. Kasa. No, jak byłem w Targos, to mogłem więcej kupić tych bełtów. Nie spodziewałem się, że szybko tak się skończą. Czy ja wziąłem coś stąd? Tak. Patrzcie, to jest latryna. A tutaj nie ma nic ciekawego. Porozmawiamy z tą panią, co przybyła nam pomóc. Emma Moonblade. Jest kapłanką Selune.
Mówi nam, że troll, którego widzieliśmy przez chwilę wcześniej, ukradł jej broń i musi ją odzyskać. Ona nie może tego zrobić, bo zużyła większość swojej mocy. Dobra, odzyskamy dla niej ten miecz. Czy tam broń. To jest chyba miecz. Nie pamiętam, czy to konkretnie był miecz, czy co to było. Dobra, zapiszę sobie tutaj.
Skoro tego pragniesz. Skoro muszę, to wszystko?
Co się dzieje? Bo już myślałem, że się zawiesiła gra. A tu ktoś chce z nami porozmawiać. Caitlin jest rzeczniczką wioski, która tu kiedyś była. Dobra.
Z przyjemnością.
Musimy uratować wieśniaków, którzy są tam gdzieś, ale nie możemy tego zrobić, ponieważ
Wedle rozkazu.
tutaj jest brama. Nie możemy jej otworzyć od tej strony. Żeby ją otworzyć, musimy otworzyć ją z tej strony, a znowu z tej strony jest obóz Toraka. Więc musimy się najlepiej łotrzykiem zakraść do obozu i otworzyć tą bramę. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Albo użyć tej mikstury niewidzialności, albo po prostu wejść tam łotrzykiem. Ja sobie tu zapiszę i pobiegnę tam łotrzykiem.
Tutaj mamy Toraka i jego bandę orków. Dobra. Brama jest otwarta.
Stać! Ani kroku dalej. Torak uwięził mieszkańców wioski.
Ło.
Odejdźcie albo Torak ich wszystkich zabije.
Znalazł mnie.
A więc odejdź.
O, co się stało? Aha.
Chyba.
Na szczęście nie skapnął się, że otworzyliśmy bramę.
Zobaczę, co da się zrobić.
Skoro muszę.
No i teraz idziemy uratować wieśniaków. Zaraz wyleczę się. Znaczy wyleczę czarownicę.
W porządku.
Pobiegnę najpierw tam łotrzykiem, bo nie wiem ile tam jest orków. Raz, dwa, trzy. Wow, sporo nawet. Nie wiem, jak to rozegrać. Rzucę jakieś zaklęcie na pewno.
To łatwe.
Ale bez kuszy łotrzyka to może być ciężko.
Proste.
Z przyjemnością.
Nie będzie z tym problemu.
Dobra, wbiję tam łotrzykiem. Spróbuję kogoś zabić z zaskoczenia. O właśnie. Atak z zaskoczenia za 5.
To łatwe.
Czekam.
Twej krwi wypiorę swą Zobaczę.
Dobra, ale lepiej, żeby łotrzyk tutaj z przodu nie stał. Pora użyć jakiegoś zaklęcia.
Z przyjemnością.
Wow, sporo tu tych orków. Nie wiem, czy sobie poradzę. Może być hardcore. Spróbujemy to zrobić tak. Użyć tego. Wow, co ty robisz? Nie, cofnę się tym łotrzykiem, bo go tutaj zabiją.
Niech tak będzie.
5 orków za nim biegnie.
Będę się nieźle bawiła.
Twej krwi wypiorę swą brodę.
Ci powinni już tam sobie poradzić.
Skoro tego pragniesz.
Wyciągnę tych orków tutaj dalej.
To wszystko, na co cię stać?
Kapłan z wojownikiem dobrze współpracują tutaj.
Nie będzie z tym problemu.
Czego ode mnie pragniesz?
Rzucę dla odmiany zmiennobarwną kulę.
Teraz za specjalnie. Myśl proste.
Wow, łotrzyk dostaje po głowie strasznie.
To wszystko? Czego?
To wszystko, na co cię stać?
No, orkowie już uciekają. A jak wam tutaj idzie? No.
Czego sobie życzysz?
Czemu ten kapłan w ogóle stoi? Co to ma być? No, trzeba znowu leczyć wojownika. Dobra, i tym razem kogoś atakuj. Jak wam tutaj idzie?
Co to jest?
Moje ciało nie może możesz proste.
Ojej.
Odejdź! Nie mogę już walczyć.
No zabijesz tego. Nie no, może.
Nie będzie z tym problemu.
Może zaatakuj tego.
Morderstwo najpodlejszą ze sztuk.
A teraz zobacz
Jak wam tu idzie?
Zwycięstwo najszlachetniejszą.
prawdziwą moc.
No, oni tutaj dają radę. Co tam wojownik?
Gotowy.
Dobra, wojownik niech użyje miksturki.
Łatwizna, goblizna.
A wy
W porządku.
bijcie tych orków tutaj, co uciekają.
Podejdź tu, nędzniku.
No, wy już tam lećcie w przód.
Co masz? Niech tak będzie.
W porządku.
Aha, tam jest taki ork podpalacz chyba.
Słucham, skoro tego pragniesz.
Trzeba go najpierw zabić.
Zobaczę, co da się zrobić.
Ojej. Nieciekawie. Łotrzyk zginął. No nic, muszę tą walkę jeszcze raz stoczyć, bo tak nie może być.
No jakoś to teraz muszę lepiej rozegrać. Kurczę, mogłem wyleczyć tego łotrzyka. Aha, jeszcze muszę otworzyć ten wrota.
To łatwe.
Dobra, teraz Torak nas nie zaczepił.
Skoro muszę.
Dobra, jeszcze raz to powtórzymy. Wyleczę czarownicę i rzucę jakieś błogosławieństwo.
Niech tak będzie.
Dobrze.
Znowu kogoś zabiję z ataku z zaskoczenia. Ojej, już nie mam niewidzialności. No cóż, dobra.
To wszystko?
Ustawię tutaj kapłana i wojownika.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Zgładzę cię.
Morderstwo najpodlejszą ze sztuk.
Wow.
Zwycięstwo najszlachetniejsze.
Zrobię to.
Cholera. Proste.
No nie, którędy ty idziesz? Ty w ogóle stąd wyjdziesz teraz? Wyjdziesz. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Wow, teraz zwalili się wszyscy tutaj na wojownika i kapłana.
Zamilcz na wieki.
Czego?
Trzeba jakieś zaklęcia albo... Jeszcze mam tą oliwę, więc rzucę sobie tutaj.
To wszystko, na co cię stać?
To tak działa. To zadaje strasznie słabe obrażenia.
Nie będzie z tym problemu.
Co to jest?
Morderstwo najpodlejszą ze sztuk. Zwycięstwo najszlachetniejsze.
To wszystko, na co cię stać?
Jezu, ile ich tutaj jest. Naprawdę hardcore.
Że wyjdę nimi stąd.
Wedle rozkazu.
No czemu ty stoisz w ogóle, nic nie robisz? Myślałem, że będzie automatycznie wybierać przeciwnika i strzelać.
Skoro muszę.
To wszystko, na co cię stać? Teraz patrzcie.
Zrobię to.
Dobra.
Powiedz, czego żądasz?
Trzymaj się cieni, przyjacielu, a zwycięstwo w bitwie zapewnione.
Wylecz tego wojownika.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
O, wszystkie orki już uciekają.
Gin, głupcze!
Z drogi!
Wylecz się, kapłanko. I znowu niziołek dostaje.
Proste.
Skoro muszę.
Dobrze.
Słucham?
Dobra, kapłanka wraca do
Stań oko w oko ze śmiercią.
W porządku.
walki.
Chyba.
No, wojownik tutaj się przedziera przez tych orków. Dobra, zajmij się tymi łucznikami.
Niczym wąż w
No. Najwięcej tu szkód robią, póki co. Wow, 20 minut już minęło, więc zrobię sobie tutaj przerwę. Na razie.